Haha, idę rżnąć. Taką piłą oczywiście. Zakupiłem sobie taką piłę. Za chwilę poczuję tą moc. 1,3 kW, 40 cm pojemności. 1,3 kW to jest chyba coś około 2 koni. Jeśli dobrze przeliczam, jeśli nie, to niech ktoś mnie poprawi. Zaraz będę ciął, zaraz poczuję tą moc. Tylko odpalę ten silnik. No i właśnie, taki dźwięk prędzej czy później pojawi się z waszej pilarki, jeśli zakupicie sobie pilarkę Made in China. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, bo teraz muszę zająć się naprawą tej piły. Przy okazji pogadam wam trochę, czy się opłaca, czy się nie opłaca kupić taką chińską budżetową piłę z marketu, czy tam z Allegro, jak tam kto woli. No i cóż, tak jak mówiłem na wstępie, jakiś czas temu zakupiłem sobie taką piłę. Sprzedawca zapewniał mnie, że jest to to samo co Einhell, ponieważ wcześniej miałem właśnie piłę marki Einhell, z której byłem mega zadowolony. Niestety tak się złożyło, że przez jakiś okres Einhell nie był mi potrzebny, w ogóle pilarka nie była mi potrzebna i poszła, jak to się mówi, do Żyda, brzydko mówiąc. Ale po jakimś czasie bardzo szybko okazało się, że jednak muszę sobie zakupić pilarkę od nowa, że jest mi potrzebna. Tutaj już w tak zwanym międzyczasie rozkręcę sobie. I zakupiłem tę oto pilarkę. Specjalnie szukałem pilarki Einhell, ale sprzedawca powiedział, że Einhell właśnie się wysprzedał, ale ma dokładnie coś takiego samego, tylko że pod inną nazwą. Otóż nie, nie jest to to samo, bo ja już drugi raz muszę wymieniać w tej pile ten oto tutaj zabierak.
Ten oto zabieraczek. Co prawda ta część jest banalnie tania. Można to dostać na Allegro, nie wiem, tam chyba za 5 zł. No ale to jest już drugi raz. No i teraz zachodzi pytanie, czy opłaca się... O, proszę bardzo. Mało tego. Mało tego, tutaj proszę bardzo. Urwał się ten ząbek. Urwał się ten ząbek i dlatego to przeskakuje. Ten zabierak co prawda jest trochę wyrobiony, ale jeszcze nie ma tragedii. Natomiast wyrwał się ten ząbek. Miałem wam pokazać, jak to wygląda, jak się to wymienia. Pewnie pokażę to w jakimś innym filmiku, jak zamówię. No już obie części zamówię, bo to przecież jest zrobione chyba z ryżu. Tak. Pachnie ryżem. Bardzo mocno pachnie ryżem. Także pamiętajcie o tym, sugerując się ceną. Sugerując się ceną, oczywiście można kupić. Można kupić taniej, można kupić ekonomicznie i cieszyć się, że się posiada pilarkę spalinową. Ta pilarka oczywiście przez jakiś czas będzie wam działała. To nie jest tak, że ona od razu padnie. Do profesjonalnego użytku absolutnie się nie nadaje. Do amatorskiego, jeśli ma być to jednorazowy lub kilkurazowy użytek, bo nie wiem, zakupiliście sobie większą ilość drewna i chcecie to pociąć, no to jak najbardziej można sobie kupić taką pilarkę. Jak to mówią Hiszpanie, usar i tirar, czyli użyć i wyrzucić, jak gumę do żucia. Ale jeżeli chcecie nawet amatorsko, ale przez dłuższy okres cieszyć się sprawną pilarką, no to niestety nie polecam kupować pilarek Made in China. Ja na pewno nie kupię już drugi raz chińskiej pilarki. Nie mówię od razu, żeby kupować jakąś Husqvarnę albo nie wiadomo co. Ja miałem wcześniej, tak jak mówię, pilarkę marki Einhell. Byłem zadowolony. No a tutaj cóż? No nie powiem. Tutaj ten cały miecz dobrej marki Oregon. Łańcuchy to sobie można tanio kupować i wymieniać. No, silnik T1 3 kW. 1.3 kW, powiem wam szczerze, że trochę w to nie wierzę, bo miałem kiedyś motorower, który miał 1.2 KW, około 2 koni, był to Ogar 200. No i ten motorower jeździł, natomiast jak tą piłą próbuję przeciąć twardszy kawałek drewna, no to ten silnik wcale nie ma tak lekko. Bywa dość często tak, że on się potrafi zatrzymać na grubszym kawałku drewna. Einhell zdecydowanie lepiej sobie radził, więc mam tutaj pewne wątpliwości, aczkolwiek nie chcę tutaj niczego przesądzać. Mam wątpliwości, że jest to rzeczywiście 1,3 kW. No i reasumując, jeśli chcesz cieszyć się piłą pilarką przez dłuższy okres czasu, to nie kupuj piły zrobionej z ryżu. Taka moja rada. W tym materiale to już wszystko. Mówił do Was Kazik. Teraz idę dawać w gazik, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Jeśli uznasz, że ten materiał był pomocny, jeśli podobał Ci się ten materiał, to wiesz.